Cześć, Michał Szymański z tej strony. W tym odcinku zaprezentuję Wam jedną z najskuteczniejszych metod marketingowych, jaką można zastosować na Facebooku. Nazywamy ją retargetingiem, a dzięki facebookowym reklamom możemy osiągnąć naprawdę świetny efekt. Na czym ta metoda w zasadzie polega? Po pierwsze, na naszej stronie internetowej, w naszym blogu, sklepie internetowym umieszczamy specjalny kawałek kodu Facebooka zwanego skryptem śledzącym. Skrypt ten zbiera dane wszystkich odwiedzających naszą stronę osób, a następnie znajduje ich profile na Facebooku. Dzięki temu możemy zaadresować nasze facebookowe reklamy wyłącznie do osób, które już miały styczność z naszą firmą, chociażby poprzez odwiedzenie strony naszej firmy. I dlaczego w zasadzie jest to takie ważne? Otóż w marketingu, aby przekonać potencjalnego klienta do zakupu, zazwyczaj trzeba skłonić go najpierw do kilku stopniowo coraz poważniejszych interakcji. Bardzo rzadko zdarza się, że ktoś zobaczy pierwszy raz w życiu naszą reklamę, nie znając wcześniej naszej firmy czy marki, od razu zdecyduje się na dokonanie zakupu. Zazwyczaj zanim przekonamy go do wydania u nas pieniędzy, należy przeprowadzić go przez kilka etapów, które ja nazywam interakcjami. Pierwszą interakcją jest po prostu zaistnienie w świadomości potencjalnego klienta, czyli krótko mówiąc, musi on się dowiedzieć o naszym istnieniu. Świetną formą nawiązywania pierwszej interakcji jest prowadzenie content marketingu, o którym przeczytać możecie na blogu brandflow kropka p l. I przykład. Posiadamy sklep sprzedający rowery i jednocześnie prowadzimy eksperckiego bloga o rowerach na naszej stronie firmowej. Owego bloga odwiedza grono osób, które bardzo cenią sobie tworzoną przez nas wysokiej jakości treść na temat ich hobby, czyli rowerów. Dzięki retargetingowi możemy odnaleźć naszych czytelników na Facebooku i wyświetlić im nasze reklamy. I wyobraźmy sobie teraz dwie sytuacje. W pierwszej nasza reklama dotycząca nowego modelu roweru górskiego wyświetla się osobie, która nigdy wcześniej nie słyszała o naszej firmie. I w większości przypadków po prostu zostanie przez nią zignorowana. W drugiej sytuacji reklama wyświetla się osobie, która już zna i lubi naszą firmę, ponieważ czytała nasze artykuły i w jej świadomości posiadamy status eksperta od rowerów. I gwarantuję, że w tym przypadku nasza reklama będzie bez porównania skuteczniejsza niż reklama wyświetlana osobie, która nigdy wcześniej nie miała styczności z naszą marką. Dlatego też przed stworzeniem facebookowych reklam przygotujemy naszą stronę internetową do retargetingu.
Jest zalogowanie się na nasze konto reklamowe Facebooka. W tym celu klikamy na Advertising on Facebook, Login to manage existing ads i z lewego paska bocznego wybieramy zakładkę Audience.
Spośród przedstawionych tutaj opcji wybieramy Custom Audience i Create a Custom Audience. Dalej wybieramy opcję Website Traffic. Tutaj na początku najlepiej zostawić wszystko w pierwotnych ustawieniach. W kolejnych częściach poradnika będziemy kombinować coraz bardziej i wchodzić w coraz bardziej zaawansowane metody retargetingu. Na razie wystarczy, jeśli zostawimy tak jak jest. Musimy tylko wybrać nazwę dla naszej grupy docelowej, taką, żebyśmy potem nie mieli problemu z jej rozpoznaniem. No ja testowo wpiszę nazwę test. Klikamy Create Audience, potwierdzamy. Następnie zaznaczamy stworzoną przez nas grupę, stworzoną przez nas Custom Audience. Wybieramy z przycisku Actions View Pixel i pokazuje nam się kawałek wspomnianego wcześniej kodu. To jest właśnie skrypt śledzący, który musimy zaznaczyć, skopiować i wkleić go w kod naszej strony w sekcję head. W tym celu musimy otworzyć kod naszej strony w dowolnym edytorze tekstowym, znaleźć sekcję head pomiędzy dwoma znacznikami. U mnie to wygląda tak, u Was może wyglądać to zupełnie inaczej, ale powinniście znaleźć właściwą sekcję właśnie szukając po znacznikach head. Tu znacznik otwierający, tu znacznik zamykający i pomiędzy nie trzeba wstawić wspomniany wcześniej skrypt. Znaleźć je możecie wciskając chociażby kontrol F <clears throat> i wpisując odpowiednią frazę. Tak więc tuż przed znacznikiem zamykającym wstawiamy kod śledzący Facebooka, zapisujemy i musimy pamiętać też o wrzuceniu z powrotem pliku na serwer. I to w zasadzie wszystko. W tym momencie, o ile zrobiliśmy, przeszliśmy cały proces dobrze, Facebook zacznie zbierać dane odwiedzających, odwiedzających naszą stronę osób i znajdować ich na Facebooku. Tutaj otrzymamy informacje na temat ilości osób, którym Facebook znalazł i będziemy mogli zacząć przygotowywać dla nich reklamy. Tutaj zobaczyć możecie przygotowanych przeze mnie wcześniej kilka grup docelowych właśnie zebranych za pomocą śledzącego skryptu Facebooka. Kiedy zebrana grupa jest wystarczająco duża, Facebook pokaże nam, że wszystko jest już ready. Jeśli jest za mało danych, no, dostaniemy informację, że grupa jest za mała. Gdy tylko, gdy tylko pojawi się zielone światełko, możemy zacząć nasz retargeting i mm, przygotować specjalne, mm, specjalnie dedykowane dla naszej grupy docelowej reklamy. Jak to zrobić? O tym w kolejnym odcinku. Na ten moment to już wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Michał Szymański, brandflow kropka p l.